O! Spotkaj starego człowieka przy grobie. Dobra. O, dobra, jest. Witajcie w następnym odcineczku Zeldy. Męczy mnie ta gra, ale dobra, tu mamy pierwszy dungeon. Właśnie go szukałem przez parę minut. Dlatego to wytnę pewnie. Tu potrzebujemy klucza. No to dobra. Klucza nie mam, chyba że kupiłem, ale wątpię. Dungeony, najpierw się jest dobrze przygotować przed nimi. O, kluczyk. Dobra, czyli po to to jest wszystko. Mm. Dlatego mamy rozmieszczone te itemy, ale są one losowe. Tak jak te, cała ta kasa. O! W końcu jakiś łatwy przeciwnik. To oni są łatwiejsi niż większość przeciwników na zewnątrz. Po prostu se chodzą. To jest pierwszy dungeon, więc może to dlatego. Męczy mnie ta gra strasznie. Dlatego stwierdziłem, że będę używał solucji pewnie jak walkthrough tak zwanego, jeżeli będzie naprawdę słabo mi szło. Ponieważ nie chcę też, żeby odcinek wyglądał tak jak ostatni, że nagrywałem półtorej godziny, a wyszło czterdzieści minut? Coś takiego. Dobra, dobrze, że klucze często mi wypadają. Okej, albo mi się wydaje, albo... Nie, dobra, oni działają jak ten. Jak ci przeciwnicy na zewnątrz, latający. Że się zatrzymują raz na jakiś czas. Dobra, ciekawe jakim kto będzie bossem tutaj. Co to jest? Slime? Dobra, wolę się do tego nie zbliżać chyba, ale ruszę się jedną kratkę na ten. Hmm, dobra. To tam nie wejdę na razie, I guess. Potrzebuję jakiegoś kwadrat... kawałka? Jak, jakaś mapka czy karteczka? Myślę, że się przyda. Właśnie się dowiedziałem w trakcie tego szukania tego dungeonu lochów, że... O, mapa! A zajebiście. Mapa dungeonu. W końcu coś przydatnego. A to co to jest? Pigliny z Minecrafta? dwa H P mają. Okej. No, dwie kartofle. Bumerang. Jak się go używało? Dawaj bumerang. Dobra, teraz to możemy walczyć. Co za dźwięk? Ej! Ej, halo! Co to ma znaczyć? Na początek? Co za chamstwo, dobra. Dobra, czyli tak się bawimy.
Dobra, nie jest to złe. Jest to bardziej engaging na pewno niż Overworld. No, tam świat na zewnątrz po prostu. Ja to tam naokoło musiałem przejść. Kompas też może się przydać. Dobra, ten bumerang jest fajny. Zada- zakładam, że zadaje mniejsze obrażenia niż mieczyk srebrny, którego znalazłem dzięki solucji, tak by the way. Bo nie wiem, jak grać w tą grę. Aha, że tam jest przedmiot, który mam zdobyć, tak? Albo boss. No dobra. No i dlatego będę korzystał tylko z solucji, jeżeli naprawdę będę musiał. Może nie kiedy będę musiał, bo tak naprawdę nie musiałbym. Ale nie chcę znowu nagrywać półtorej godziny i, i marnować czas, bo jeszcze dzisiaj mam do nagrania jedną rzecz z pewną osobą. I chciałem też zrobić streama z Minecrafta, bo tak obiecałem wczoraj. <clears throat> O nie, wy też macie bumerangi. Czy oni są odporni na to? Gin. Dobra. To była ta rąsia, tak? To uciekajmy przed nią, bo ona nie wygląda zbyt przyjemnie. Jest ich więcej. Ale można je zabić, dobra. No wy hamowy! Ja pierdolę, no. To już było chamskie. Z tego co pamiętam, to ta lepsza tarcza sprawia, że dostaje od wszystkiego, że dostaje mniej obrażeń od rzeczy przeciwników, simply. Aha, bumerang stunuje niektórych przeciwników zamiast ich bić, zapomniałem. Wiem, właśnie coś mi się tak kojarzyło, bo tak było w Super Mario Crossover. Może kiedyś to nagram, ale prędzej na streamie to by było. Tak jak Mega Man Unlimited. Ale was zabijało chyba, no właśnie. Niektórych przeciwników zatrzymuje, niektórych zabija, dobra. Jeszcze tu coś może być na górze, no to się przejdźmy, bo to jest raczej alternatywa, taka trasa poboczna. Ja nie wiem, czemu niektórzy tu pomijają trasy poboczne, no w speedrunnerze to wiadomo czemu. Okej, coś takiego. Kluczyk kolejny. Czy ja straciłem klucze w jakimś momencie, czy... No dobra, wejdźmy.
Hmm. Potrzebuję kolejnego klucza. Dacie mi kluczyk? Coś losowo rzucać tymi bumerangami. Jest klucz. Dobra, i co my tu mamy? Dostałem już bumerang. Co będzie dalej? O nie, to jest przecież jak z The Binding of Isaac dosłownie. Dobra, może trzeba bombę postawić. Albo żeby to uderzyło? Nie. Okej. Dobra, postawię kilka bomb i zobaczymy. Albo to się później odblokuje? Jak już pokonam bossa? Dobra. To wiem, jak działa, bo to jest The Binding of Isaac ma dosłownie coś identycznego. Identycznego przeciwnika. Już porównałem to. To The Binding of Isaac. <clears throat> Hmm. Słabo by było, jakbym zginął. Hmm. Ale nie spodziewałem się, że aż takie będzie jedno podobieństwo. Dobra, serducho się zawsze przyda, nie? Dobra, chyba nie powinienem raszować od razu tam do tych drzwi. Albo może powinienem. O nie, smok wielki! Dobra, na pewno trzeba go bumerangiem uderzyć albo coś. Czy to jest dźwięk, że jest odporny na to? Dobra. Rozegrajmy to bezpiecznie. Nieważne. Okej, mogę to zablokować przecież tarczą. A, to nie było takie złe. Kontener serca. Dobra, co my tu mamy dalej? O, kawałek tego. Hyrulu. Tak, Hyrulu? Czekajcie, księżniczka była... Triforce kawałek, no. Ile ich jest? Osiem? Aha, czyli to wszystko tutaj. I co mam dalej robić? Do kolejnego dungeonu pewnie iść. Fajnie, że mnie uleczyło też do pełna. Fajny dodatek. Hmm, gdzieś tam był dungeon jeszcze w prawym górnym rogu, co nie? Hmm, dobra. Rozumiem aluzję. Dobra, tu można łatwo serce zdobyć z tych przeciwników, bo nie są tacy ciężcy, chyba że się zespełnią na, na was. O, oni są już gorsi trochę, no ale tylko dlatego, że mają więcej zdrowia. Ten przeciwnik nie wiem, jak się nazywa, ale wiem, że Oktaroki to są te takie kałamarnice dziwaczne, co na początku samym są.
Hmm. Muszę cię zabić, kolego, za karę. Nie może ci to pójść, ujść na sucho. Halo, zatrzymasz się? A to jebać. Tu było coś tajnego. Dobra, bumerang jest przydatny. Wygląda trochę jak banan bardziej, ale dobra. Trochę w częściach niedojrzałe. Widzicie, to są oktoroki. Bomba, dobra. Dobra, załatwimy go. Gdzie był ten dungeon kolejny? Na pewno nie tu. On był gdzieś na górze. Spadaj. Merman. Brzmi jak jakieś imię głupie. Dobra, tu gdzieś był dungeon, nie? Na prawo tam. O! <clears throat> Dobra. No to chodźmy. A, to jest ta gra głupia. Zaraz spadaj. W takim wypadku. To wygląda jak dungeon, no. To wejście. Więc się nie dziwcie, że zgłupiałem. Dobra, tu powinno pisać. Ok, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. osiem kawałków trójmocy. Nie wiem, czemu nikt tego nie tłumaczy. No chyba trójmoc to nie jest takie głupie tłumaczenie. Tu był ten dziadek, co dawał liścik, nie? Ale teraz już nic nie będzie. Dobra. To wrócę do was, jak już znajdę drugi dungeon. Albo inaczej. Jeżeli nie znajdę dungeona w przeciągu dziesięciu minut albo zginę, to korzystamy z solucji. I co? To powinno być tutaj. I jest coś. Więc zajrzyjmy do środka. Okej. Albo mi się coś zbagowało, albo totalnie nie mam mapy tego miejsca.
Ale dużo kasy dajecie, chłopaki, więc w sumie fajnie. Dobra. Tu jest kluczyk. Dużo przeciwników, gincie. Mm, węże. Nienawidzę węży. Na pewno nie takich węży. A tu na prawo co jest? Rozejrzyjmy się może po tym dungeonku. Kluczyk. Myślę, że się przyda mały kluczyk. Spoilerowałem sobie trochę, gdzie jest ten dungeon. Ale nie chcę też się gubić, bo to nie jest żadna przyjemność w tej grze. Kompas, dobra. Będę wiedział, w którym kierunku zmierzać, chociaż mapa myślę, że bardziej by się przydała. Bo może mnie strollować, że idź na górę, ale musisz dookoła jakoś dziwacznie, nie? Kto wie. Dobra, bo ja się tu będę gubił pewnie. Bo tu już byłem. To idziemy w prawo teraz i w górę. Szukamy mapy. Ten dungeon jest większy już. Mm, świń, pigliny. A z nim to co? Zniknął losowo. Co my tu mamy? Będzie mapka? Jest mapka, dobra. U, to jest spore. Co nie wiem, czy mi się podoba. No dobra. Przynajmniej jest prosta droga do bossa teoretycznie. Ale teoretycznie nie oznacza, że to będzie łatwe. Szczególnie, że są te węże. Ale mam taktykę na nich. Czyli skampić się, aż będą szarżować i ich zaatakować w odpowiednim momencie. Tu na prawo co my mamy? O nie, teraz oni strzelają. To są jak te statuły płaczące z Isaaca. O matko, ile pocisków. To już się serio robi The Binding of Isaac, tylko jeszcze nie mogę strajfować na boki, ale przynajmniej dostałem bumerang lepszy, więc fajnie.
Niebieski bumerang. Wow, ale zasięg. Na drogę, na cały, do końca mapy. Z piasek czy... Mogę to zabić? To za kulki. Mogę. To jest mini boss? Kinda? Snake. Kluczyk za to, dobra. Że to nie są ruchome piaski spowalniające, to by mogło być bardziej uciążliwe. Dobra. No nie no, nie trafiłem w drzwi. Dobra, najwyżej zginę se. Fajnie by było, jakby jakaś wróżka się pojawiła, ale to jest raczej wątpliwe. Co to będzie stos węży, nie? Okej. Przydaje się ten bumerang lepszy. Mam dużo kasy. To jest fajne. Dodongo nie lubi dymu. <gasps> To jest boss. Bardziej mini boss. Mogę w ogóle go zabić? Hmm, nie mam pojęcia. Ale ogniska strzelające we mnie też było. Może go nie mogę zabić tym mieczem po prostu. Dobra, to go olejmy. Mogę wyjść, więc... Jest dobra, Dodongo. Kim może być Dodongo? Hmm. Pewnie boss tego poziomu. Wiem, że przeciwnik główny się nazywa Ganon, więc... A, zaraz będę. Dobra. Wiem, jak pokonać tego gościa. To zaraz. Wystarczy wsadzić mu do gęby bombę. Czyli prawie zgadłem. Więc spróbujmy, no. Hmm. Chyba się teraz regeneruje. Hmm. Słyszałem, że dwie wystarczą, więc... Dziwne. O! <laughs> Co za mina. Okej.
Aha, dobra. Po prostu gra myśli, że jestem upośledzony. Może ma rację. Dobra, mamy kolejny kawałek trójmocy. Let's go. Magiczna strzała. Okej, nie mogę jej użyć. No dobra. Tu w dół i tu w prawo bodajże. Jest kolejny dungeon. Dobra, ostatni na ten odcinek. Zielono mi. No, nawet Link wygląda inaczej. Wiem, że on może być szary, jak ma ten. O, co to jest? Jakiś mocniejszy szlamek? Jak to wygląda? Mi się kojarzy od razu, jak był ten mod taki do Minecrafta. Zamieniał Minecrafta w taką Zeldę i chyba tam bossem był taki szlamek wielki. Jeżeli dobrze pamiętam, chyba Multi nawet w to grał. Niestety, no wiadomo chyba czemu nie ma tego już nigdzie. Możliwe, że to jest jakiś... O! Mocniejszy Armoros. O, i ma tarczę, więc może się bronić z przodu. Okej. Wiadomo czemu nie ma tych odcinków. Możliwe, że to jakiś fake memory mój. Ale nie wiem. Dobra. Więcej Kissy. Się nazywa ten przeciwnik podobno. Tu co mamy? Więcej tych gości z tarczą. No rany. Przynajmniej sporo kasy się zarabia w tych dungeonach. To jest fajny plusik. O, tu już piątal. Jeszcze serduszko. Czy oni mi zadają cały, całe jeden, jeden H P obrażeń? To by było straszne. Dobra, tam na lewo jeszcze może coś być fajnego.
Więc sprawdźmy to. Tu na górę. Możemy to olać na razie. U, kluczyk. Oj, ci przeciwnicy jak z Mario. Czy oni latają losowo? Jeżeli tak, to pewnie są niezniszczalni. Będą mnie denerwować. To jest jakiś duszek. Dobra, jest niedotykalny. Dobra, czyli mają mnie tylko zdenerwować. Dobra. A od boku? Też są odporni, kurde. Spróbujmy magiczną lampą. Pewnie do magicznej strzały potrzebuję łuku. Bomb mam sporo. Co on jakiś mocniejszy? A. Jest, dobra. Bomby O P. O matko. Gincie. Nice. Dobra, i co my mamy tu na dole? O, nawet to było w Isaacu. Tratwa? To tam mogłem pływać, pamiętam. Ale to pewnie nie jest nic obowiązkowego, zakładam. Zobaczymy. Dobra. A, to wy. Ale czemu przeciwnicy się nie odnowili? Dziwne. Okej, rozumiem aluzję.
Dobra, warto było pamiętać, bomb używać też do walki. Też jak w Isaacu. Czyli jak wszystko w tej grze. Serio. Gra jest nawet zbyt podobna momentami do Isaaca. A tam nie wejdę. Z jakiegoś powodu dziwnego. Dobra. Mapa, dobra. Jestem blisko bossa. Co widać zresztą. Okej, to wy znowu ponownie. Czyżby bossem miał być wielki rycerz? W złotej zbroi? To będzie może miał dużo zdrowia, ale będzie za to bardzo powolny. Dobra. On będzie ten? Ło, co to kurna jest? Aha, tarcza mnie nie broni przed jego pociskami. Kurna. Skoro już ta gra jest tak mega podobna do Isaaca, spróbuję coś zrobić. A mianowicie podłożyć bombę pod zablokowane drzwi. Nie działa, dobra. Bosik. Dawać go. Jestem gotów. Spróbuję bombami, chociaż wątpię, żeby to zadziałało. O, ja pierdolę, serio. Jakby to było, jakbym wiedział, że to będzie takie proste, to tego nie robił. Teraz żałuję wszystkiego. Ja pierdolę. Dobra. Mamy kolejny kawałek Triforce'a. Dlatego dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcineczku. Siemaneczka.